Bo poprawiają nam humor.
Bo można się ciekawie zrelaksować.
Bo ciągle Polacy jedzą za mało lodów.
Bo są pyszne, poprawiają humor.
Dlatego, że to jest fajny sposób spędzania czasu.
Bo są smaczne i zdrowe.
Bo dobrze chłodzą latem.
Witamy z Częstochowy. Za chwilę sprawdzimy, co wyszło ze zgromadzenia branży lodowej i producentów słodyczy w jednym miejscu. Z pewnością zrodziły się nowe pomysły i powstała platforma do wymiany myśli oraz wspólnego tworzenia biznesu. Oddajmy zatem głos przedstawicielom branży.
Wizyta na y, takich wydarzeniach y, jest jednym z elementów poszukiwania y, inspiracji, y, ale także workshopów y, wspólnie z y, między innymi z naszymi dostawcami.
To jest spotkanie się też branży lodowej, dla której my dostarczamy, jesteśmy głównym producentem polew lodowych.
Daje pogląd na bieżące trendy i, i to, co w branży lodowej w trawie piszczy.
To jest też miejsce, gdzie możemy przedstawić nowości.
Segment lodów rozwija się. Konsumenci bardzo często w ostatnim czasie sięgają po lody.
Wiele mamy takich przykładów, że, że każdego roku, w każdym nowym lodziarskim sezonie y, gdzieś coś nowego się pojawia i kto rzeczywiście utrafi w gusta konsumentów, ten na pewno y, na, w tym sezonie wygra.
Ciągłe zainteresowanie i poszukiwanie przez konsumentów produktów jak najbardziej współgrających, spełniających ideę zrównoważonego rozwoju.
Natomiast też nie ukrywam, że i w tej chwili również i w tych opakowaniach te pewne badania robimy związane z opakowaniami biodegradowalnymi, opakowaniami kompostowalnymi, które by były przydatne.
Znaczy, zgodnie z trendem czystej etykiety staramy się unikać wszystkich, jak powiedziała, składników, które zaczynają się powiedzmy od literki E, tak? Staramy się wyeliminowywać na poczet składników naturalnych.
Tematem mojej prezentacji były lody wzbogacone w mikro i makroelementy jako odpowiedź na problemy społeczeństwa wynikające z niedoboru tych składników mineralnych.
Chcemy porozmawiać o naszych eksperymentach kulinarnych.
Po samej prezentacji miałam szereg pytań dotyczących przede wszystkim możliwości komercyjnego zastosowania tych wzbogaconych bakterii i przystosowania linii technologicznej do produkcji lodów.
Mamy już szereg produktów, które faktycznie mają te dodatki naturalne, tak? Bardzo mocno przemysł tutaj prężnie działa.
Osoby, które są dzisiaj na forum lodowym, mają okazję spróbować tych smaków. Myślę, że naprawdę są bardzo ciekawe, szczególnie te wytrawne. To jest trend, który pojawia się w tej chwili bardzo często wśród kucharzy.
Królują ciągle te same trendy, czyli tabliczka mleczna, gorzka, deserowa. Również Obecnie zauważamy trend z czekoladami o obniżonej zawartości cukru na maltitolu.
Tematyką moich prezentacji były barwniki naturalne, ich pozyskiwanie i właściwości odżywcze i zastosowanie technologiczne. I dodatkowo prezentowałam tak zwane oleożele, ich, jakbym powiedziała, metody powstawania, tworzenia i zastosowania, jeżeli chodzi o wyroby cukiernicze, piekarnicze, szczególnie jeżeli chodzi o wyroby czekolady i czekolada podobne.
No zawsze trzeba wszystko z umiarem, tak? Jak to, ale czekolada jest produktem naturalnym, e, sprawia nam przyjemność, e, a już e, dobra czekolada to jest e, czysta przyjemność.
Uważam, że takie forum powinno, powinno mieć miejsce co roku. Jest to możliwość bardzo dużej wymiany e, doświadczeń. Dla mnie jest to możliwość nawiązania kontaktów e, z producentami lodów, z osobami e, z branży, wymienienia się pomysłami i być może nawiązania jakiejś współpracy w przyszłości.